Też nie, spoko!
Ja też nie, stary!
Lecimy! Ło, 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 ło! To jest SW, nie ma kurwa miękkiej gry!
Tu za darmo możesz dostać, chłopie, Tu za darmo nie ma nawet żadnych próbek.
Tylko w ryj!
Jak chcesz, typie, zaćpać, Każdy ziom to wariat, Jeden typ ucieka popy, Kaka chuja prawda?
To dawaj kapuchę! Każdy ma coś słowo! A drugi w alkohol! Razem mi to bagla!
Gorzej może, kiedy kurwa do gry wchodzi Powykręca typów, Nie zrozumiesz mowy, Stylu nie mam pato, W chacie tylko ciężko muza, W chacie tyle dymu,
Bajda! Popląta języki! Tym bardziej mimiki! Mimo pochodzenia! Nie obcy mi temat! Że zawisłoby siekiera!
No i kurwa zero stopni, Bananowy chłopiec, To nas kurczę kolegów i zgrywa gangstera.
A ty tylko ściema! Aparycją geja!
Zamknij kurwa mordę, Chciałeś być kolegą, Nigdy więcej opcja, Dzisiaj trafę do domu za Może ci pomogę, Teraz zaopatrzę kurwa Tylko swą załogę, Każdy ma tu dobrze, ani kroki musi brudzić.
No bo jesteś nikim! Ale to przez narkotyki! Nigdy więcej dealer! No bo przekminiłem! O nie, nie pomogę! Tylko swą załogę! Tylko swoich ludzi! Bo
Ostatni raz, ostatni raz to nawijamy.
Każdy braciak pali zaza jest chill. Do policji odradza, bo chcą zabijać za szczyt. Cała wiara napierdala z nami, jebać psy! Dzisiaj omijamy przyps, przestań mówić mi, jak żyć. Lepiej dolej Hennessy. Moje życie w moich dłoniach jak jebane double D's. Każdy mój ziom ma coś chwil, obrócimy scenę w pył. Moje flow płynie jak woda, bo na sobie niosę drip. Rozjebiemy scenę, wiesz to, nie zamulam jak benzo. Dziś zakurwiam jak bez, wiem to, że będę zwycięzcą. Znowu piszę lekką ręką, ciągle podkręcam tempo. Rozpierdala każdy wers, lecimy z kolejnym. Let's go! Ludzie byli przy mnie, kiedy było ciężko. Dodali mi skrzydeł, teraz latam tak jak LeBron. Nie chcę dziwek ani dzidek, bo to dla mnie przeszłość. Droga życia kręta, a my wciąż tą samą ścieżką. Życie nie wybiera, typie jak jeden z 10. Ziomal na podkurwie skacze 1 na 10. Moi ludzie banda świrów, widać kurwa, że CSW. Ty przerób to sobie i przy swoich zębów nie zgub. Gordon Ramsay, chcę robić ten sos. Jak Bob Marley, pali ciągle top. Peter Parker, kiedy wrzucam to na sieć, grajduję kolejne traki jak jebany Tony Hawk. Dzisiaj nie bawię się mąką, a piekę nowy chleb. Moi ludzie się nie głodzą, ciągle chcemy więcej jeść. Robimy na scenie pogrom.
Wiesz jak jest.
Chociaż nagrywamy trapy, to w powietrzu czujesz jazz. Dzięki! Zajebiście, mordy, kurwa. Ogień.
Nie no, klimpy nie gramy, było mówione.